Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. There's something about that work, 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 work. When you walk a line, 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 line. I'm in the cafe, my ta, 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 ta. Drive me a deserting. No time to have you lurking.
Cześć kochani, hej, witajcie, witajcie na kanale Redhead i dzisiaj zapraszam Was na haul, na haul ze Stradivariusa. Kupiłam kilka rzeczy, dosłownie sześć bodajże rzeczy, e, także to będzie mm, dosyć mały, krótki haul, ale mam nadzieję, że Was zainteresuje. I tak, standardowo jak to u mnie, najpierw o tych rzeczach opowiem, pokażę Wam tak po prostu do kamery, jak się prezentują, a potem na przebitkach będziecie mogli widzieć po każdej z tych rzeczy mnie, jak w niej wyglądam, jak się prezentuję, czy dobrze leży, czy źle leży, jak w ogóle leży i czy Wam leży. <laughs>
Mhm.
Bo to nie było w ogóle śmieszne, więc dobra. Chwila ciszy, chwila pauzy, bez pajacowania. Słuchajcie, ogólnie te rzeczy pochodzą i ze sklepu stacjonarnego, i z zamówienia internetowego i niektóre z tych rzeczy kupiłam bardzo dawno temu, bo z dwa miesiące temu. Natomiast one nadal są w Stradivariusie, ponieważ nie weszły na tą obniżkę sezonową, ponieważ prawdopodobnie, wow, tutaj też nie odkryję Ameryki mówiąc, że prawdopodobnie były z nowej kolekcji, tak jak, nie wiem, w innych sieciówkach nowa kolekcja nie wchodzi na wyprzedaż, tak samo tutaj też te kilka rzeczy, tych kilka rzeczy nie weszło, więc o nich też opowiem. I kilka rzeczy, dosłownie dwie rzeczy kupiłam po obejrzeniu filmu Karoliny ze stylizacji, bo bardzo mi się spodobały, bardzo mi wpadły w oko i przyznam, ściągnęłam, zgapiłam od y, naszej słynnej Karoliny cudownej, więc tak, więc te rzeczy też Wam pokażę. Wszystko Wam pokażę, po prostu oczywiście wszystko, co zakupiłam. Y, I będę mówiła skład, cenę, rozmiar i chyba wszystko w tym temacie, także zapraszam do oglądania. Pierwsza rzecz, jaka mi się tutaj nasuwa, to jest klasyczna czarna spódnica z takiego jeansowego materiału. Tutaj jeszcze jest niezapięta, bo już w niej chodziłam. Bardzo fajna, bardzo mi się sprawdzała, także mogę szczerze powiedzieć, że bardzo fajna. Tyle, że okazało się, że moja koleżanka z pracy miała, ma bardzo, ma identyczną, no bardzo podobną, ma identyczną ze Stradivariusa zakupioną w tym samym momencie, co ja zakupiłam. I y, powiedziała, że strasznie jej farbuje. Ja jeszcze swojej nie prałam, bo miałam ją na sobie raz, nie jest brudna. Ale przyznam Wam się szczerze, że trochę boję się jej teraz uprać i nie wiem, jak to będę robiła. Może ręcznie, chociaż jeżeli to jest y, taki mm, taki barwnik w tej spódnicy. Jeżeli jest tak bardzo, wiecie, mm, farbujący, no to troszeczkę się boję, co to będzie z nią dalej. Na razie jest czarna. Czarna, nie, nie, nie udało mi się jej do końca zapiąć, więc wybaczcie. Czarna, klasyczna. Ja uwielbiam takie spódnice, co mają w centralnej części guziki, są zapinane na guziki albo zamki. U nas w Łodzi się mówi na to też ekspresy, także tak. <laughs> Także uwielbiam takie spódnice. Czarna, klasyczna w stylu jeansowym, rozmiar trzydzieści osiem. I, i, i jeżeli chodzi o skład, to jest sto procent bawełny. Wow, no to nie sądziłam, szczerze mówiąc. W sumie jak to jest taki materiał jeansowy, no to w sumie no czego się mogłam spodziewać, ale wiecie co? Naprawdę jestem zaskoczona, bo zawsze w tych tego typu rzeczach zawsze się znajdzie jakiś poliester, jakieś coś sztucznego, jakiś elastan. Wow, to nawet nie wiedziałam, to mnie zaskoczyło, słuchajcie. I spódnica na pewno jeszcze jest na stronie, bo sprawdzałam i ona kosztowała, żeby was nie skłamać i mam nadzieję, że tego nie zrobię, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt albo siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Także tak, także chyba spoko. I spódnica bardzo mi się podoba i jest fajna. Dobra, jeżeli chodzi o Karolinę ze stylizacji, no to podpatrzyłam u niej fantastyczną koszulkę. No po prostu, słuchajcie, patrzcie. Fanka Walta Disneya, no jak fanka Walta Disneya nie mogłaby sobie pozwolić na taką koszulkę. Najzwyklejsza koszulka. Spodobał mi się też materiał, bo mm, na filmie Karoliny wydawało mi się, że ta y, koszulka jest takiego mm, bardzo y, słabego, cieniutkiego, takiego wręcz prześwitującego, bawełnianego materiału. Ale jak zobaczyłam ją w sklepie, okazało się, że ten materiał wcale nie jest takiej słabej jakości, jak mi się wydawało. No i ten nadruk. Jeszcze jest identyczna, biała, z księżniczkami Walta Disneya. No ale jak osoba wredna, jak osoba ruda, jak osoba o naprawdę złym, podłym charakterze, oczywiście przesadzam, ale no powiedzmy, jak mogłaby taka osoba nie pozwolić sobie na taką koszulkę? No do mnie w ogóle księżniczki Walta Disneya absolutnie nie pasują. Do mnie pasuje Cruella de Mon. Szkoda, że tutaj jeszcze nie ma tej mm, ośmiornicy z Małej Syrenki, to by był już komplet. Także tak. I koszulka jest w rozmiarze S. Niestety S, bo M-ki nie było. Mam nadzieję, że będzie dobrze wyglądała, przede wszystkim, że nie będzie za krótka. Tego się najbardziej boję, bo jest troszeczkę krótka ta koszulka. Kosztowała pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. No i sprawdźmy nie rozmiar, tylko sprawdźmy ten skład, bo jego jestem, powiem Wam szczerze, najbardziej ciekawa. Bo ja tutaj się wypowiadam o jakości tego materiału, a się okaże, że to lipa, a nie, a nie jakość.
Mm, sto procent bawełna, ha, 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 widzicie, widzicie to, jednak znam się. Ach, dobra. Tak, czyli dobrze wyczułam, jest to bawełna, superaśnie, superancko, wręcz super bombowo. Uwielbiam tę koszulkę i naprawdę jestem wdzięczna Karolinie, że ją wyhaczyła, że ją zakupiła, bo prawdopodobnie nawet bym nie wiedziała o jej istnieniu, bo w Stradivariusie ogólnie rzadko robię zakupy, a powiem Wam, że ta kolekcja, która w tym momencie jest, no zakochałam się. Naprawdę trafia do mnie, w mój gust, w stu procentach akurat. Gdybym mogła, jak ja wczoraj weszłam do tego Stradivariusa, gdybym mogła sobie pozwolić, to bym ja nie wiem, ile bym tych rzeczy nakupowała. Matko rany. Wow! Garnitury. Ostatnio mam fazę na garnitury. Tam jest tyle fantastycznych garniturów, fantastyczne kolory, czerwień. Myślę, że sobie kupię ten czerwony garnitur, ale różowy, piękny, taki różowy. Ach, no naprawdę, no ta kolekcja w Stradivariusie naprawdę mnie oczarowała w tym sezonie. I ja nie wiem, ja nie wiem, jak ja przeżyję, nie kupując tych wszystkich rzeczy. Tak, także ta koszulka, mm, myślę, że fajnie się skomponuje do, do klasycznych stylizacji. Dżinsy, spódnica dżinsowa, nawet ta czarna spódnica, którą Wam pokazywałam, no naprawdę szacun, szacun, szał, po prostu. Podoba mi się.
Half three when I called you up, said I need you now 'cause I'm losing patience. By four you were knocking on my door. I said love is a two-way road, he don't care no more, am I going crazy? Needed you just to help forget it all.
Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o te zakupy dawne, dawne, bo ta spódnica była też dawno temu zakupiona, no to z tych zakupów też mogę, do tych zakupów mogę wliczyć marynarkę. Marynarka kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, no niecałe sto złotych, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych chyba z groszami. A wydaje mi się, że jest naprawdę cudowna. O, tutaj nawet metkę ma. No, sto złotych bez dziesięciu groszy. Rozmiar M. Taka podoba mi się, że to jest taka marynarka, ale narzutka. Ona nie jest y, jakaś taka, ten materiał nie jest taki gruby, y, taki lekki, zwiewny, fajna, myślę, na jesień, y, matko, na jesień. Na wiosnę, na lato. Oj, Justyna, Justyna, załamujesz mnie czasem. Tak, także fajna na wiosnę, na lato. Y, jedyne, co mi w niej tak średnio pasuje, y, nie wiem, czy to dobrze zabrzmiało, jedyne, co mi w niej przeszkadza y, i czego nie zauważyłam kupując, to są takie rozporki, słuchajcie, po bokach. I Tak one sprawiają, że ta marynarka jest taka bardziej właśnie narzutkowa, bo gdyby tego nie było, gdyby to było zapie-, zapięte, gdyby to było zszyte, no to taka typowa marynarka, tyle że cienka, a tak to, to bardziej tak mi taką narzutkę przypomina. Nie wiem, czy tego sobie nie zszyję, nie wiem. Zwracam uwagę na takie duperele, jakoś mi to tak lekko przeszkadza. Zobaczę, jak będę wyglądała w niej na tym nagraniu. Jeżeli chodzi o materiał, to na pewno jest jakiś sztuczny, tak mi się przynajmniej wydaje. sześćdziesiąt pięć procent poliester, trzydzieści cztery procent wiskozy i jeden procent, procent elastanu. Więc sama sztuczność, sama sztuczność. <laughs> Powiedzmy, mniej więcej. Ale yy, ta kratka też mi się bardzo podoba. Lubię, lubię taką kratkę. Ostatnio mam naprawdę fazę na taką kratę, więc, yy, więc, więc fajna, no, fajna marynarka. Tak. Ostatnio zauważyłam, że na stronie też są spodnie do tej marynarki. Słuchajcie, no jak mogłam sobie ich nie kupić? Będę miała po prostu komplet. I, i trochę się też tych spodni boję, bo boję się, że będą przykrótkie. To też sobie ocenię na tym nagraniu. Spodnie są w identyczną kratkę, naprawdę no identyczna ta, jest ta kratka. Gdyby nie była identyczna, to też nie byłyby od kompletu. Hello. Nie wiem, co się dzisiaj ze mną dzieje. Rozmiar M, mm, klasycznie u mnie. Rozmiar M i jeżeli chodzi o materiał, to na pewno jest to samo. Tak, tak mi się przynajmniej wydaje. Bo skoro marynarka tak miała, dokładnie tak samo. Tyle samo poliestru, wiskozy i elastanu. Tak samo. Także tak, takie spodnie. Zaraz mnie zobaczycie i w marynarce, i w spodniach na przebitce. I jeszcze Wam powiem tak, spodnie mają kieszenie i one są dosyć właśnie, jak powiedziałam, dosyć krótkie na mnie. Więc nie wiem, jak będę wyglądała, jak to się będzie prezentowało na mojej figurze. Przyznam, że teraz jestem na diecie, więc może, może, może jakoś będzie ciekawiej niż jeszcze dwa tygodnie temu, ale no zobaczymy. Ym, hmm. Ogólnie mi się podobają, to jest ten krój karot, tak? Marchewy? <laughs> Mówi osoba ruda. Yy, no zobaczymy, zobaczymy. Na razie nie chcę yy, się wypowiadać, zobaczę na tym nagraniu, może będzie ciekawie, może będzie fajnie. Tak czy siak podoba mi się ten komplet i mam nadzieję, że będę w nim spoko w miarę chociaż wyglądała. Tak.
Said love is a two-way road, he don't care no more, am I going crazy? Needed you just to help forget it all. And it was easy, you put the records on to replay, danced till we couldn't see straight, till the morning came along. Don't need the weekend, we don't.
Wait until the evening. We don't need to find a reason.
Jeżeli chodzi o następną rzecz, to tę rzecz mam na sobie, słuchajcie. Jest to kombinezon i prawdopodobnie w całości zobaczycie mnie dopiero na przebitce w nim, no bo te, tutaj teraz to nie macie co za bardzo zobaczyć. Jest to czarny kombinezon, piękny, cudowny, pokochałam go. Ja uwielbiam wszystkie takie kroje w stylu mm, długa marynarka a la sukienka. Yy, I ten kombinezon właśnie ma też taki krój, że przypomina trochę sukienkę, taką marynarkową sukienkę, ale tą marynarką czy sukienką nie jest, bo to kombinezon, no. Dwurzędowe guziki, paseczek zawiązywany w talii, no po prostu hit, bomba, bardzo mi się podoba. On kosztował sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, mam na sobie rozmiar M. No i widzicie, nie sprawdziłam materiału, jak go na siebie, składu materiału, jak go na siebie zakładałam. Więc tutaj prawdopodobnie ten skład się w tym momencie pojawi. No, macie skład. Dobra, znikaj. I tak, no, uwielbiam go. Uwielbiam go, czarny, klasyczny. Bałam się, słuchajcie, bałam się, bo on jest też taki kopertowy. Bałam się, że tutaj będzie za, za głęboki ten dekolt, że będzie widać znów stanik, a ja tego bardzo nie lubię. A bardzo często się to właśnie zdarza w tych wszystkich takich sukienkach w stylu marynarki, że ten dekolt jednak jest zawsze taki głęboki, a tutaj nie. Tutaj aż jestem w szoku, że ten dekolt jest taki, yy, no jest głęboki, ale, ale tak idealnie głęboki bym powiedziała. No kombinezon jest naprawdę, jak według mnie, jak dla mnie idealny. No jestem aż zaskoczona, że tak dobrze wygląda, jest w ogóle takiej fajnej jakości, ten materiał mi się też bardzo podoba, jest taki trochę śliski, ale żebyście mnie źle nie zrozumieli, nie jest, nie jest sztuczny, jest taki, no, taki idealny. Nie wiem, czy trafię, ale wydaje mi się, że bawełna tu jest, ale... A może to jest wiskoza? Tak, nie, cofam. To nie bawełna, podejrzewam, że większość tutaj to wiskoza i zobaczę już później, jak zmontuję ten film, będę montowała ten film, czy trafiłam z tymi, z tym składem, który Wam właśnie pokazałam niedawno, przed momentem. Tak, także teraz zobaczycie mnie w tym kombinezonie, w całości.
'Cause that's what friends are for.
'Cause that's what friends.
Moi drodzy, kolejna i ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o to, co podpatrzyłam u Karoliny ze stylizacji, to taka zwykła, klasyczna kokardka na spince lub na gumce. Możecie zrobić sobie kitkę klasyczną na tej gumce i mieć tą kokardkę, ale jeżeli kitki nie robicie, chcecie po prostu tę spinkę sobie wpiąć w rozpuszczone włosy, to jak najbardziej też jest spinka i macie coś takiego, yy, coś takiego. <laughs> I macie taką kokardę w swojej fryzurze. Kokardka jest yy, duża, yy, dosyć ciężka. Obawiam się, to znaczy boję się, że na moich włosach może tak je obciążać i nie wiem, czy nie będzie spadała, zsuwała się z nich. Na gumce pewnie nie, jak będzie w kitce, gorzej z tą spinką. Ona jest taka welurowa, aksamitna, no śliczna, taka urokliwa, bardzo kobieca. Myślę, że nawet do tej stylizacji, co mam na sobie, jakbym spięła włosy albo wpięła ją gdzieś z tyłu, myślę, że ładnie by wyglądała. Kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt w sklepie stacjonarnym. W internecie, w sklepie online nie było już jej, ale z tego co wiem, było powiedziane, było tam napisane, że przyjdzie, tak, że, że powiadomią, jak dotrze. Więc na pewno jeszcze się pojawi. Superaśna. Superaśna. I, i, i jeszcze była taka sama, tylko że we wzór w panterkę. Uznałam, że to by było, jeżeli chodzi o mój, mój typ urody, już by było za dużo. Już by była słynna Peggy Bundy w tle, jak ktoś by mnie zobaczył, już by coś tam, coś tam, coś tam by już leciało. Więc uznałam, że nie. Chociaż też mi się podobała. I słuchajcie, yy, kolejna, ostatnia rzecz ze sklepu. Yy, tak, ostatnia rzecz. A tutaj jeszcze mam paragon, ale wszystko Wam mówię dokładnie, co i jak. Tak. Ostatnia rzecz yy, ze sklepu stacjonarnego i ogólnie ostatnia rzecz z haulu to jest piękna, długa marynarka, która mm, ma też pełnić funkcję sukienki. Trochę boję się, że jak na sukienkę ona w moim przypadku może być y, za krótka. Przymierzę ją, zobaczę na tym nagraniu y, w trakcie montowania, y, czy nie jest za krótka, ale tak czy siak mi się bardzo podoba. Ja ją obczaiłam na stronie internetowej. Na stronie internetowej jej y, nie było w tym momencie i była w sklepie stacjonarnym. Y, Rozmiar M, sto pięćdziesiąt dziewięć złotych równe. Guziczki, takie dwurzędowe zapięcie, kieszenie. Nie wiem, czy te kieszenie są... Nie, te kieszenie są, one nie są dla ozdoby, tylko chociaż...
Wiecie co, że nawet nie wiem. Wydaje mi się, że nie. Od spodu jak patrzę, to jest kieszeń. Więc ma kieszenie, tylko trzeba je rozpruć. Podoba mi się też materiał. Jest taka, taka sztywna, taka... Właśnie to nie jest taka, tego typu, to nie jest tego typu materiał, co w tej y, marynarce w kratę. Ten materiał jest już grubszy, jest sztywniejszy. Y, tutaj ma dodatkowo taką ozdobną kieszonkę na piersi. Y, guziczki nawet mi się podobają w takim stylu trochę rustykalnym, nie wiem. Takie mam skojarzenie. No fantastyczna sukienko marynarka. Ona jest tutaj napisa- podpisana jako marynarka, ale na stronie internetowej była w zakładce sukienki i była podpisana żakiet sukienka czy coś takiego. No tak zamierzam ją też nosić, no two in one niby, więc chyba tak. Chyba to też y, może być sukienka. Jeżeli chodzi o y, skład, to z zewnątrz siedemdziesiąt dziewięć procent poliester i dwadzieścia dwa procent wiskozy, y, troszeczkę elastanu, a podszewka to w stu procentach poliester. Więc materiał bardzo słaby, ale, ale no nie mogłam, nie mogłam się powstrzymać. Właśnie takiej y, marynarko sukienki szukałam. Y, wydaje mi się, że fajnie się sprawdzi w stylizacjach wiosennych, w stylizacjach letnich, y, do czarnych y, rajstop, jakichś takich ym, wzorzystych, no bo do niej taka klasyczna, wiecie, takie klasyczne połączenie czerni i bieli, ale też do gołych nóg, czy do cielistych rajstop, czerwona pomadka, biała y, marynarka, biała, biała sukienka w stylu marynarki i, i super. Naprawdę, no to jest, y, ona mi się najbardziej z tego, z tych wszystkich zakupów y, podoba. To jest rzecz, y, na którą polowałam i która wpasowuje się w mój gust, w mój styl w stu procentach. No i może też ten ym, kombinezon też y, bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. No. Także teraz zobaczcie, jak wyglądam w tej oto sukienko-marynarce.
And it was easy, you put the records on to replay, dance till we couldn't see straight, till the morning came around. Don't need the weekend, we don't wait until the evening. We don't need to find a reason to turn it up and sing along. 'Cause that's what friends are for.
I kochani, to na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmu, za uwagę, jaką mi poświęciliście. Koniecznie dajcie znać, w czym Wam się podobałam, a w czym nie do końca, bo wiadomo, czasem względem siebie człowiek nie jest do końca obiektywny, także jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. No i tyle. Do zobaczenia. W sumie Wy mnie nie zobaczycie, w sumie ja Was nie zobaczę, Wy mnie zobaczycie, w sumie ja Was nie zobaczę. No ale do zobaczenia w następnym filmie. Buziaczki, mua, pa pa.
Aha! I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę albo łapki w dół. Zależy, czy Wam się ten film podobał, czy nie. No. I jakbyście zasubskrybowali mój kanał, to też będzie mi bardzo, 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 bardzo miło. No. Także tak. Pa, pa.